Cześć, witam wszystkich ponownie na moim kanale i na kolejnym odcinku z serii Pokémon. Dzisiaj otwieramy kolejnego boksika, a będzie to gwieździsty Arceus V-Box z figurką kolekcjonerską i taką fajną, unikalną kartą. Taki boksik. Dość gruby, no fajnie to wygląda. I sobie go dzisiaj otworzymy. No i oczywiście mamy cztery boosterki w środku, które sobie też otworzymy. Ok. Zabieramy się, no otwiera się. Damy radę bez nożyka nawet. Ok, poradziliśmy sobie. Położymy sobie, to takie matowe, kurczę. Tak jakby sprayem malowane. Ok. <clears throat> Zaraz sobie zobaczymy wszystko. Najpierw oczywiście karta. Karta, cyk. Karta z centingiem kiepskim. Przesunięta trochę w jedną stronę. Ale cóż. No nic, do koszuleczki wędruje. I sobie zaraz ją tu postawimy. Ok, wędruje do koszulki. I na wystawkę. Koło Eevee będzie stać. Stał Arceus. O. Sobie ładnie prezentuje. Mamy także fajną figurkę w środku. Proszę zobaczyć. Z Arceusem. Fajnie, bardzo fajnie to wygląda. I oczywiście 2000 po Pokémon Nintendo. To sobie ją też tu położymy. Będzie nam towarzyszyć. I oczywiście mamy cztery boosterki. Cztery boosterki. Ale oczywiście kodzik dla Was. Kodzik dla Was i mamy cztery boosterki, dwa Brilliany, Chilling Reign i Cosmic Eclipse, ale tego sobie nie otworzymy, tylko będziemy zbierać te boosterki na specjalną okazję, bo aktualnie To z tego boosterka akurat nie będziemy, albo dam, albo będzie właśnie na nagrodę. Bo tu można naprawdę ciekawe trafy trafić. To jest już bardzo starszy dodatek i wartościowe karty. A otworzymy sobie, mamy dwa Brilliany i Chilling, czyli <clears throat> zaczynamy od Brilliant Starsów. Oczywiście tu też są fajne karty do trafienia, bo aż 4 Charizard, tak jak mówiłem ostatnio. Ok, pierwszy boosterek idzie w ruch. Pierwszy boosterek. Zaraz się przekonamy, co tu nam wypadnie fajnego. Czy też nam nic nie wypadnie. Ok. Kodzik dla Was. Jak zwykle może być tylko z Trainer Gallery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. Elektryczna energia. I mamy Friends in Galar, Mogremam, Archeole Premonition, Staryu, Impidimpa, Burmi, Springtoba, o Magmara zienie, zieje ogniem. Mamy Reverse, <laughs> też mamy Magmara ziejącego i rzadką kartą jest Grimmsnarl bez holo. Bez holo. Ok. Ok, następny Brilliant. Następny Brilliant. No tu też widzę lipa. Chyba będzie. Kodzik oczywiście wędruje do Was. I raz, dwa, trzy, cztery. Energia psychiczna. I będzie Crawdaunt, Magma Basin, Hypnotop, Castform, Golett, Imbiptip, Shinx, Milk Cherry, Reverse Electivire i Rare Holo, Rarka zwykła Haxorus. Ok, czyli lipa. I oczywiście Chilling. Chilling. Czy Chilling odda? Tu są ptaki do trafienia. Kodzik dla Was. Raz, dwa, trzy, cztery, jak dobrze pamiętam. Psychiczna. I mamy Huntera.
Rękawice Firecrest Gloves, Meloni, Derlinka z prezentami Deliblida, Larvestę, Mirapa, Heracrossa, o jaką ma minę złośliwą. Reverse Holo mamy Special Energię i mamy Galariańskiego Slowkinga VMAX, czyli taki jeden zwykły trafik za 10 zł. Około ta karta chyba kosztuje. Coś koło dyszki. Ale centering tak samo okropny, okropny centering. Więc dzisiaj także kiepsko. Ale mamy ten jeden boosterek, zostawimy sobie go na inną okazję. On jest wart około 50 zł, więc będziemy go otwierać w przyszłych odcinkach. No to tak, chyba by było na tyle. Figurkę mamy też fajną, jestem zadowolony. Będzie do kolekcji. Było na tyle na dzisiaj. Dziękuję wszystkim za uwagę. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, subika. Widzimy się już jutro na premierze nowej zdrapki, więc serdecznie Was zapraszam również. No i życzę Wam miłego dnia. Do następnego razu. Cześć!